Yoshiro Mori, były premier Japonii, a do niedawna prezydent Komitetu Olimpijskiego, a następna olimpiada właśnie ma być w Japonii, wpadł w duże tarapaty z powodu kobiet. No, nie jest to wcale oryginalna rzecz, żeby wpaść w tarapaty z powodu kobiet. Otóż zasugerowano mu, że w Komitecie Olimpijskim jest za mało kobiet. Na co on odpowiedział, że nie ma nic przeciwko kobietom i że jest trochę kobiet w Komitecie Olimpijskim, no ale tak prywatnie mówiąc, to kobiety mówią czasem za dużo. Te z pozoru niewinne zdanie, że kobiety mówią czasami za dużo, spowodowała furię wśród feministek i organizacji lewicowych, które domagały się, żeby Yoshiro Mori zrezygnował ze swojej funkcji prezydenta Komitetu Olimpijskiego. On jednak wyraził skruchę, przeprosił i powiedział, że jednak nie zrezygnuje ze swojej pozycji prezydenta Komitetu Olimpijskiego. Ale presja była tak długa i tak silna, że w końcu, w końcu musiał ustąpić i zrezygnował z funkcji prezesa Komitetu Olimpijskiego za takie zdanie, że kobiety mówią czasami za dużo. W kontekście tej sprawy widzę, że sytuacja znanego publicysty Stanisława Michalkiewicza jest naprawdę bardzo, bardzo trudna. Nadciągają ciemne chmury i Stanisław Michalkiewicz musi się liczyć z poważnymi konsekwencjami. A co powiedział Stanisław Michalkiewicz? Proszę posłuchać.
Mężczyźni nie mają pojęcia nawet o bezwzględności kobiet, że szczyty, na które wspięli się Hitler ze Stalinem, to wśród kobiet to jest raczej przeciętność, mniej więcej przeciętność. Kobiety, jeśli coś sobie tam ubzdurają, czy jakiś cel sobie podstawią, to niech, niech nie mają żadnych hamulców, żeby ten cel osiągnąć. Także z tego powodu uważam je za bardziej bezwzględne.
Czarno to widzę, czarno to widzę. Los redaktora Stanisława Michalkiewicza może być przesądzony.